trzydzieści mil morskich na północny wschód.
You guys ready to go?
Wszyscy gotowi?
And gals? A lot of work to do.
Mamy mnóstwo roboty.
Chino, can I get you to do my windows before we go out?
Chino, umyj z zewnątrz okna sterówki, bo już nic przez nie nie widać.
Or when we go out? Yeah, I can't see through them. Okay, so um, this is our final push, so keep your head on straight.
Już niedługo, więc bądźcie ostrożni, żeby nie doszło do wypadku.
This is when accidents happen. All right. Be safe.
Uważajcie na Titan Explorer.
All right. It's time to haul some gear.
Czas podnieść klatki.
But we have a lot of catching up to do.
Dziś mamy sporo do zrobienia.
I have northern gear spanned from depths of sixty-six fathoms all the way into thirty-six fathoms.
Seria jest na głębokości od sześćdziesięciu do stu dwudziestu metrów.
I've got two hundred eighty thousand dollars worth of crab to catch.
Mamy do wyłowienia kraby warte dwieście osiemdziesiąt tysięcy dolców.
If I can do it fast, I'll make a lot of money.
Jeśli się uda, zarobimy kupę forsy.
If I don't, I'll lose my job.
Jeśli nie, to stracę robotę. Drugiego dnia ostatniego rejsu szyper Anderson chce podnieść czterdzieści klatek zrzuconych na pochyłym podwodnym stoku. Do zakończenia sezonu brakuje jeszcze trzydziestu tysięcy krabów.
All right, we're coming up on the first pot.
Zaraz pierwsza klatka. Dawaj, chłopie.
First one's in the block.
Pierwsza klatka na bloku.
This is gonna be exciting, which is dangerous for somebody like me, because excitement can turn to anger real quick.
To wspaniała chwila. Ale w moim przypadku radość może szybko zamienić się w złość. Chodźcie, kraby.
Come on, baby, come to Papa.
Zapraszamy.
There's some life.
Mamy je.
There's some life. Oh, yeah.
czterdzieści siedem.
Come on. Please be more than a pocket of crab.
Niech to będzie duża ławica.
Be a river of crab.
Jak największa.
It finally feels like I'm doing my job.
W końcu łowimy. Na Titan Explorer.
Chino got in there.
To Chino. Bujająca nad pokładem klatka uderzyła Chino w głowę.
You all right?
Co ci jest? Nie czuję nóg. Bierzemy go do środka.
Wait, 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 no, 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 no.
Byle ostrożnie.
Real careful. Grab him by his arms back here.
Złapcie go pod pachy.
Grab him by his arms back here.
Trzymam go.
Back. You guys like this. Hold me, hold me, Chino. Man, it's always water can see there.
Quitar, quitar, chaleco.
Pomóż mu. Rzuć tę kamerę. Wszyscy ruszają z pomocą. Przyda się nawet kamerzysta.
You need to lay on your back, buddy.
Let's get on your back.
Obróć się na plecy.
Go slow, go slow, go real slow, okay?
Byle powoli.
Let's just have a, let's check him, let's check him out here, Jake.
Spróbujmy ustalić, co mu jest.
You can't feel your legs at all?
Wcale nie czujesz nóg?
I can feel some, but I can't move it right.
Coś czuję, ale nie mogę nimi ruszać.
Okay, okay.
Jasne.
And we need to immobilize his head and neck.
Trzeba unieruchomić głowę. Tu jest.
I need somebody with a knife.
Ktoś ma nóż?
Hold on, watch out. No, let me see it. Let me see it.
Teraz ostrożnie.
Let's just go, just be careful here. Move very carefully. We're not, he's, he's inside.
I delikatnie.
We don't have to go outside.
Niech nie rusza nią na boki.
Move very slow. Somebody needs to little slight traction on his head.
Powolutku wsuwamy pod głowę i zapinamy.
Get that on straight. Yep, yep. Good position right now. Let's just stay
Gotowe. Teraz leż spokojnie. Skoro Chino nie czuje nóg, to sytuację musi ocenić ktoś, kto się na tym zna. Tu Straż Wybrzeża.
Hey, um, my name is Jake Anderson.
Nazywam się Jake Anderson i jestem szyprem Titan Explorer.
I'm the captain of the Titan Explorer. I'm at fifty-five fifty-six oh five one six six two seven oh eight.
Nasza pozycja pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć zero pięć i sto sześćdziesiąt sześć dwadzieścia siedem zero osiem.
I have an injury on board.
Mamy rannego na pokładzie. Jaka nazwa jednostki?
Titan Explorer.
Titan Explorer. Jasne. Jakie obrażenia?
Uh, head injury.
Uraz głowy.
Uh, the crane operator was swinging the pot, and um, my employee was uh, sorting crab, and the pot hit him in the head.
Klatka bujała się nad pokładem, a on sortował kraby i walnęła go w głowę.
He was complaining about his legs, and now his legs.
Mówi, że nie czuje nóg i że wiem, stul dziób, nie ty tu dowodzisz.
Yes, I know! Stay out of it! You're not in charge!
You asked me to help.
I didn't ask you to help this.
Chciałeś, żebym pomógł. Tak, ale nie w tym. Zawiadomię któregoś z naszych inspektorów.
Yeah, I'll be right here.
Dobra, czekam.
All right, bye. Call the neurosurgeon.
Pewnie z neurologiem.
Hey, I just want to help you.
I know.
Hej, chciałem pomóc, sam mi kazałeś.
I have to establish command
Wiem.
I understand.
because people, a lot of people were doing that I did
Ktoś musiał dowodzić, bo jak jest za dużo
We'll talk
not want.
ludzi, to robi się bałagan.
about it later. I'm on your team.
Yeah.
Nie ma sprawy.
I said it earlier in the day.
Dziś rano mówiłem uważajcie i co?
Be on the lookout. What happened?
Chino dostał klatką w łeb.
Chino gets hit in the head. Everybody on board right now is pretty scared.
Wszyscy na pokładzie się martwią.